Gdzie jest włóczka? Gdzie jest włóczka? Gdzie jest moja włóczka? <gasps> Moja włóczka, moja włóczka, moja włóczko! Ja chcę włóczkę! Adaś, Marzena, chcę włóczkę! Natychmiast! Na Pomorskiej. Włóczkę!
Tak, tak, raczej, e, raczej jestem zdeterminowany, że jedziemy. O!
A dlaczego chcę włóczkę? Chcę włóczkę, bo to jest o moim mieście. O mieście, które bardzo lubię i które jest często niedoceniane, jest uważane jako brudne, menelskie i takie tam. Wszyscy znamy te etykietki, a jest naprawdę piękne, jest niezwykłe, bardzo się zmienia i bardzo się cieszę, że ludzie mogą zobaczyć, że moja Łódź się zmienia i robi się coraz piękniejsza. Adaś, Marzenka, dzięki za to.
Już, już, o, o Jezu, o Jezu, jak to brudno.